Właśnie. I dlatego też, i proszę zobaczyć też co ciekawego, że jak trzeba, jak różnorodni są ludzie i dlatego trzeba zastosować bardzo różnorodne metody wychowawcze. Na przykład, jeżeli duszę wrażliwą, jeżeli by się y, smagało biczami cierpienia jakiegokolwiek rodzaju, ona by się zagryzła na śmierć. I dlatego też duszę wrażliwą, tak jak, tak jak święty Maksymilian zauważył, Bóg pieści. Bardzo delikatnie się z nią obchodzi. Bo tylko delikatnością można tę duszę zdobyć. W zasadzie każdy jest delikatny, tylko że niektórzy są zaprawieni w tych bojach <laughs> życiowych. To wiadomo, że bez takiego krzyżyka to nic tam ta natura nie postąpi. I dlatego też dusze takie jak czy świętego Franciszka, czy Szawła, świętego Pawła, czy innych, one potrzebowały tego zrzucenia z konia i czasami tak trzeba zrobić, że trzeba zdecydowanie powiedzieć takiej duszy, że słuchaj, albo, y, albo y, zdecydujesz się i, i do, po to nie, żeby ukarać tę duszę w, w sensie wyładować się i tak dalej, tylko żeby tej duszy wyznaczyć pewne ramy. I to jest konieczne. I to czuje się, kochani, jeśli taka dusza jest cwaniakowata, taka pewna siebie, nadzwyczajnie, to oczywiście, że czym jest ta dusza wewnątrz? Ona jest bardzo słaba. Ona jest chwiejna. Na zewnątrz rodzi taką otoczkę, taką maskę zakłada pewności, takiej siły. To jest dusza szalenie słaba, bardzo chwiejna. Tylko wystarczy ją dotknąć, to jest tak jak, kochani, z balonem. Tylko szpileczką dotknąć, powietrze spływa. I co to znaczy? Że tylko jeśli ta dusza natrafi na malutką przeszkodę, już się załamuje. Dlatego taką duszę trzeba jej pewne takie ramy krzyża, trzeba tego krzyża dopuścić więcej. I Pan Bóg tak czyni.
I jeśli dokładnie obserwujemy, to widzimy. Pan Bóg tak czyni. Trzeba tutaj mocniejszego cierpienia. I wtedy ta dusza powraca do siebie. I tak zazwyczaj się dzieje. Dlatego też, kochani, proszę zobaczyć, ponieważ różni są ludzie, różne są dary natury, które Bóg daruje, o te charyzmaty i, i właśnie wszelkie inspiracje Boga, to wszystko, co mieszka w duszy. Dlatego też trzeba stosować różne metody wychowawcze, wprowadzenia duszy. I, i także różne te dary nadprzyrodzone. I Maksymilian pisze dalej tak. Święci, choć wiernie postępują za natchnieniem łaski Bożej, jednak nie przestają być ludźmi nam podobnymi. I zazwyczaj uczynki ich i słowa noszą charakter ich otoczenia, kraju, ojczyzny. A więc proszę zobaczyć, kim jest święty? Jemu nie urosną jakiekolwiek skrzydełka. Jego natura się istotnie nie zmieni. Dlaczego? Bo świętość czy nieświętość to jest, przynależy do kategorii przypadłości w naszej duchowości. Czyli substancjalnie my zawsze pozostaniemy człowiekiem na wieki. A tylko zmienia się nasza jakość. Jeżeli stajemy się świętymi, to wtedy jakość tego życia zmienia się na pozytywną. Ale to, co, to, co, o czym mówimy, to, co chce powiedzieć święty Maksymilian, to to, że istotowo, tak jak w niedzielę powiedzieliśmy sobie o tej strukturze ontycznej człowieka, że my istotowo w naszej substancji, w naszym podmiocie, w naszej osobie się nie zmieniamy. Czy ktoś jest świętym, czy nieświętym. Ale przypadłościowo. I to jest właśnie bardzo ważne. I proszę też, kochani, bo tutaj była taka mowa, yy, rozmawialiśmy już w międzyczasie. I właśnie, kochani, trzeba bardzo zwracać uwagę na to, co jest moim prawem i moim obowiązkiem. I tak na przykład, tutaj co święty Maksymilian mówi, ponieważ w Polsce przyjmuje się Komunię Świętą zazwyczaj na klęcząco i Komunię Świętą do ust, to chcę wam powiedzieć, na każdym zakątku ziemi, według nauki Stolicy Apostolskiej, każdy katolik ma prawo przyjmować Komunię Świętą na klęcząco i do ust. Żaden celebrans mszy świętej nie ma prawa odmówić
Papież, papież znowu wydał dekret, tylko nie wiadomo, czy on dotrze do
Ko- kochani, nie trzeba docierać do Ojca Świętego z tą sprawą, tylko pójść poza, że jeżeli byłby jakiś problem w trakcie mszy świętej, podczas przyjęcia Komunii Świętej tego typu, to proszę udać się po mszy świętej do tego celebransa i powiedzieć: proszę Ojca, ja tylko pragnę delikatnie nadmienić, że ja mam prawo zagwarantowane przez Stolicę Apostolską i proszę Ojca, nie życzę sobie, żebym drugi raz jeszcze musiała na przykład wstawać czy przyjmować Komunię Świętą do ręki. Proszę o to, żeby moje prawo respektować. Nic nie oskarżać, nic. Tylko trzeba się, kochani, upominać o respektowanie praw człowieka, także w, w, nawet w przestrzeni Kościoła Świętego. I do tego macie, kochani, każdy z was ma prawo przenajświętsze. Nikt tego prawa nie zniósł. Żaden z papieży. Całe wieki dzieci Kościoła Świętego Katolickiego tak przyjmowały Komunię Świętą i do chwili obecnej nic się nie zmieniło. To, że niektórzy wprowadzają inne praktyki, to jest ich problem.
Chciałam się zapytać o szafarze. Eucharystii.
Tak. Szafarze, kochani, jeżeli są przygotowani godnie przez poszczególnych właśnie yy, poszczególne parafie, yy, instytuty i tak dalej, to jest wszystko yy, zgodne z prawem. Dlaczego? Ponieważ mamy bardzo dużo, tak jak na przykład w Niemczech, to ja wiem, co jest w Niemczech, że jeden ksiądz ma pięć parafii na przykład, pięć, sześć parafii. I wtedy ta pomoc tego człowieka jest niezbędną. I to wiadomo, że to jest sytuacja taka nadzwyczajna. To jest, nie jest zwyczajną sytuacją, ale ze względu na brak powołań tak czynią. To, że czasami jest ogromnie dużo nadużyć, tak jak jeden taki profesor filozofii mi opowiadał z Monachium, jezuita, który jest świetnym znawcą filozofii Immanuela Kanta, a jest Włochem z pochodzenia, ale działa w tej szkole jezuickiej w Monachium. I on mi opowiadał, że jak czasami jest proszony przez parafian do, do celebrowania mszy świętej, czy czasami jak był zapraszany, gdzieś do koncelebrowania mszy świętej i na przykład on był i główny celebrans, czyli już wtedy szafarza Komunii Świętej nie było potrzeba. Ale y, Niemcy są tak skrupulatni i ponieważ był ktoś wyznaczony, jakaś pani, i ona nie dopuściła tego ojca jezuitę, profesora, bardzo wiernego człowieka, do tego, żeby on jako koncelebrans mógł po prostu yy, właśnie udzielać Komunii Świętej. Albo jeszcze opowiadał o kazaniu, że wtedy taki szafarz, on za, zamiast ten ojciec profesor jako celebrans wygłosić Słowo Boże, to ponieważ już ten ksiądz proboszcz uzgodnił wcześniej, że ta, te, ta pani będzie głosić, i nie dopuściła tego ojca profesora do wygłoszenia Słowa Bożego podczas liturgii mszy świętej, co jest absolutnie zabronione.
Strasznie ważne.
Ale, ale proszę zobaczyć, do jakich y, mogą być nadużycia w tej materii i nadużycia trzeba oczywiście nazywać po imieniu, ale jeżeli chodzi o taką możliwość nadzwyczajną, to Kościół na to jak najbardziej zezwala. Ale byłoby niedorzecznością, gdyby kilku celebransów yy, po prostu siedziało na swoich sediliach, a kilku szafarzy po prostu udzielało Komunii Świętej. To wtedy mamy do czynienia z nadużyciem ewidentnym. Ale gdzie brakuje kapłana, a ludzie dzisiaj mają takie poczucie czasu, a nie inne, bo nie wiem, jakoś ja to chyba już jestem prawie poza czasem, bo ja w ogóle nie czuję czasu <laughs> upływającego. Ja, i właśnie jakoś czas mi zanika. Nawet, panie Kaziu, jak wypływamy kajakami, to ja nie wiem ile i pytam się pana Kazia, która to godzina, bo nie wiem, jakoś tak jakby czas już, panie Kasiu, nie istniał. Ale on jeszcze jest i muszę się tego uczyć.
Ja, to jest parafii wszędzie.
Więc, kochani, właśnie proszę zobaczyć, że mamy prawo do tego, żeby pewne postawy, które wypływają z naszej kultury polskiej, i tutaj cieszę się i, i dziękuję,
Dla naszej parafii. Jak zrobili.
dziękuję właśnie wam, jako naszym rodakom Polonii w ogóle, że tutaj pielęgnujecie. Wiadomo, na różne sposoby i, i różne są talenty i, i wszystkich, ale to, że tutaj powiewają flagi biało-czerwone, że tutaj pielęgnuje się język polski, dużo kultury ojczystej, sposobów odniesień nawzajem do siebie, wiarę katolicką, to jest to przeogromne bogactwo. Trwajcie w tym, trwajcie w tym. I to trzeba ocalić, przekazać, bo takich darów, niektórych darów nie ma ten piękny kraj Kanada.
Takich darów nie ma też piękny kraj U S A czy Niemcy. Jak Niemcy, kochani, nam zazdroszczą wiary katolickiej. Wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak Niemcy zazdroszczą nam takiego pokoju serca. I czyli dlaczego y, pokoju serca? Bo my takich obciążeń historycznych jak Niemcy nie mamy. A oni, czy chcą, czy nie chcą, oni mogą mówić, że y, nie, nie, nie urodzili się przed drugą wojną światową, czy w czasie drugiej wojny światowej, czy nie walczyli, ale oni są dziedzicami narodu niemieckiego. I wtedy się dziedziczy, kochani, i dobro, i zło. Nie ma dziedzictwa jednotorowego. Wszystko dziedziczymy. Jeżeli zło narodu własnego, rodziny własnej nie zostało odpokutowane, to my musimy to przejąć na siebie. Jeżeli dziedziczymy, to wszystko. Nie można sobie powiedzieć, że dziedziczę dom, bo to jest dobre, ale co moi praojcowie wyprawiali, to już to mnie nie obchodzi. Nie ma czegoś takiego. Dziedziczy się wszystko, jeśli jest się całym, w, w dosłownym tego słowa znaczeniu, dziedzicem właśnie danej kultury czy danego narodu. Dlatego też my, i nie bójcie się, kochani, tej specyfiki. Nie bójcie się tej specyfiki. A opowiem wam jeden przykład. Pewnego razu przychodzi do mnie, prosi mnie o rozmowę jeden z moich studentów, który nawiasem mówiąc został też kapłanem katolickim w Niemczech w międzyczasie, ale wtedy był na pewnym etapie swojego życia. I nigdy tego nie zapomnę. Usiadł sobie i mówi mi tak. Stawia mi następujący zarzut, że ja jestem codziennie takim radosnym i że to jest moja maska, że ja po prostu gram. I ja się delikatnie uśmiechnąłem i mówię tak. A co mówi Pismo Święte o radości? Czy radość jest właściwością natury? Radość jest darem Ducha Świętego. I chcę ci powiedzieć, tak powiedziałem mu, że proszę Pana, mam w mojej biografii nie tylko setki, ale tysiące podstaw do tego, żeby być dzisiaj przed Panem smutnym.
Ale to, że jestem przed Panem radosnym, i proszę mi wierzyć, ja mógłbym jeden dzień być radosnym, drugi, trzeci, może tydzień, może miesiąc. Później nie wytrzymałbym, jeżeli to byłaby gra. Człowiek nie wytrzyma. Musi się okazać prawdziwe oblicze, bo jest tyle sytuacji w życiu codziennym, a w życiu naukowym to samo, że po prostu nie ma tego, żeby ktoś ukrył swoje prawdziwe oblicze. Więc mówię, proszę pana, powiem panu szczerze, ani to nie jest moja zasługa, że jestem radosny, ani ja sam nie jestem przyczyną mojej radości. To on mówi, czyżbym protestował przeciwko Duchowi Świętemu? A ja mówię, to jest twój job. To nie jest mój problem. Ja ci tylko mogę powiedzieć to, co ja sam przeżyłem. I dlatego też, kochani, właśnie i to, to, że my nosimy tę radość polską, wnosimy tutaj w życie pięknej Kanady. Ale właśnie nie wiem, jakie macie tutaj wrażenie, bo bardziej znacie Kanadyjczyków i to oni mają inną historię. Ale ja tylko jak przekraczałem granicę koło Monachium między Austrią a Republiką Federalną Niemiec w osiemdziesiątym dziewiątym roku we wrześniu, do dzisiaj nie zapomnę. Tej powagi niemieckiej, a to jeszcze jest Bawaria, to ci to jeszcze są ogromnie radośni Niemcy. Ale na północy i kraje protestanckie, te landy protestanckie, mówię wam, kochani, to taka jest powaga y, powalająca na ziemię, że to jest coś przerażającego. Od razu się czuje, jak napiętą jest ta dusza niemiecka. I dlatego też właśnie oni nam to straszliwie zazdroszczą, bo to mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć. Naszej słowiańskiej czy polskiej, radosnej, katolickiej właśnie natury. Bardzo nam tego zazdroszczą. I oni chcieliby cały swój kapitał oddać <laughs> za to, żeby to mieć, a nie mają. I dlatego też właśnie tutaj, kochani, my to znamię ojczyzny, znamię narodu nosimy. I przekazujmy to następnym pokoleniom, bo to są bezcenne wartości. Na przykład święta Katarzyna za Sienę, pisze dalej święty Maksymilian, mając w sobie krew sieneńską, która wedle wyrażenia świętego Bernardyna jest krwią słodką, obsypywała nieraz dzieci pocałunkami. A gdy wezwano ją razu pewnego do skazanego na śmierć, by go pocieszyła i nakłoniła do spowiedzi, całą noc, jak matka najdroższą dziecię, tuliła jego głowę do swej piersi.
A święta Katarzyna ze Sieny, kochani, była znana z tego, jak ona do papieży pisała: powracajcie do Rzymu z tej niewoli, powracajcie, macie powrócić. Przecież Ojciec Święty jest pasterzem całego Kościoła. Jakie są śliczne teksty. Czyli proszę zobaczyć, jak cudownie święta Katarzyna ze Sieny tego człowieka, którego trzeba było nawrócić, wiedziała, że to dusza, dusza nadzwyczajnie wrażliwa, kompletnie się zagubiła. Trzeba ją było tak jak Pan Bóg przytulić. W świetle, w świętej Teresie znów przewija się rycerskość tej z Avila. To wielka Teresa, mówimy o niej. Pochodząc z Avila rycerzy, gdzie nawet kobiety w nieobecności mężów oblężenie przetrzymać były zdolne, przejęła się na wskroś duchem swego miasta i kraju. Stąd też w pismach jej spotykamy często wyrażenia Bóg walk, sztandar Boga, z męską odwagą Bogu służyć. To, kochani, tak jak czasami <laughs> spotykamy i pośród was są też takie kobiety dzielne, mężne, że człowiek sam jako mężczyzna myśli, jak to by dorastać do takiej dzielności. <laughs> I to jest cudowne właśnie, bo to jest piękne, taka rycerskość. A więc proszę zobaczyć, jaka jest tutaj ukształtowanie. I być może, że w tej rycerskości naszych pań to drzemie rycers-, rycerstwo polskie, które tyle zwycięstw, tyle cudownych glorii tutaj na ziemi w obronie Boga i Kościoła Świętego okazało. To samo da się spostrzec u świętego Ignacego z Loyoli, byłego żołnierza współrodaka świętej Teresy. A więc zobaczcie, kochani, jaka y, święty Ignacy z Loyoli to samo. Z rycerskiego rodu, y, wspaniała postać, ale też musiał, y, musiał być, y, właśnie potrzebował pomocy, potrzebował choroby, żeby się przebudzić. Choroba była najlepszym środkiem do uzdrowienia świętego Ignacego z Loyoli i do zmiany kursu statku jego życia. Jeszcze wam, kochani, żebyście wiedzieli, jak tutaj święty Maksymilian pięknie pisze, to właśnie i co może być drogą nawrócenia dla człowieka, to przeczytam wam jeszcze takie y, fragmenty. Wielu świętych było miłośnikami muzyki. Święty Franciszek czasem wśród natchnienia brał w ręce dwa kawałki drewna i grał na nich jak na skrzypcach. Święta Teresa w dni świąteczne grywała na małym flecie i bębenku, a świętego Ignacego Loyolę muzyka tak porywała, że nie czuł już wtedy żadnego cierpienia. A więc dlaczego potrzebujemy muzyki? Bo są, kochani, takie dusze, że z pomocą muzyki ulatują ku Bogu. Że nic by im nie pomogło w życiu, nic.
A muzyka ich doprowadzi do tego pierwszego stwórcy muzyki. Zwykle postępowali święci pańscy zupełnie naturalnie. Jednak dla wyższej cnoty, a zwłaszcza dla uchylenia się od pochwał i uznania ludzkiego, pod tchnieniem łaski, zdobywali się oni na uczynki w mniemaniu otoczenia nierozumne i poniżające. I tutaj jest coś ciekawego, co ukazuje naszą polskość też. Na przykład in, istnym mistrzem w tym względzie był święty Filip Nereusz, a to jest święty rzymski, który zanim doszło do celebracji mszy świętej, to rozśmieszał wszystkich w zakrystii aż do ostatecznych możliwości. Wszystkich musiał rozśmieszyć, żeby później oni mogli się skupić i po prostu wyjść. To radosny, wspaniały, cudowny święty. Ale teraz posłuchajcie, kochani, o pewnym fakcie historycznym. Na przykład, gdy delegaci polscy wysłani do papieża, dowiedziawszy się o świętym, który przebywa w Rzymie, zobaczyć go chcieli, święty Filip, uprzedzony o tym, ułożył sobie siedzenie z książek i otoczywszy się dziatwą, kazał jednemu z chłopców czytać żartobliwą książkę. I z całą powagą słuchał. Weszli z uszanowaniem posłowie. Ale święty nie pozwalał chłopcu przerywać czytania, a gościom polecił zaczekać. Gdy jednak rozdział następował za rozdziałem, a, do, a końca doczekać się nie można było, oburzeni i zgorszeni posłowie oddalili się, a święty dziękował Panu Bogu, że go ominęła chwała ludzka. Zobaczmy, kochani, co święty odkrył w postawach naszych rodaków, że ich celem było skupić się na chwale ludzkiej. Czyli wiedzieli, że on jest wielki i chcieli po prostu otrzeć się czy doświadczyć tej wielkości, ale nie dla chwały Bożej. I proszę zobaczyć, i pojawiło się wtedy oburzenie czy zgorszenie, ale, kochani, nauka z tego jest ogromna, że wszystko powinno się w pierwszym rzędzie czynić dla chwały Bożej, a nie tylko dla pożytku ludzkiego czy dla wymiaru ludzkiego, bo to wtedy takie spotkanie, kochani, nie ma głębi. Dopiero odniesienie tego, co robimy, tego, co planujemy, czyli tak jak powiedzieliśmy, że ponieważ celem najwyższym jest świętość, a to oznacza, kochani, że wszystko i każde spotkanie powinno być wpisane w ten cel. Oddać chwałę Bogu i i, i pożytek człowiekowi. Widzimy więc, jak różnymi drogami postępowali święci, jak niejednakowo odnosili się oni do darów naturalnych. To jedno było im wszystkim wspólne, że zawsze podporządkowywali je łasce. Tej łasce, która częstokroć dźwigała ich z długoletniej ospałości lub nawet, nawet grzechowej niewoli. Stąd wszyscy oni, niezależnie od tego, czy drogą zgodną, czy sprzeczną z naturą, łaska kroczyć im kazała, wyższym i nadprzyrodzonym życiem żyli. Celem ich jedynym Bóg i święta miłość Jego. Wszystko zaś inne, sprawy naturalne czy nadnaturalne, miłe czy niemiłe, to do celu wiodące środki. A tak nic im na szkodę się nie obracało, lecz jeszcze korzyści nieskończone, bo duchowe, odnosili z wszystkiego, gdyż tym, którzy miłują Boga, wszystko dopomaga ku dobremu. Tym, którzy są wezwani podług postanowienia święci. Czyli proszę zobaczyć, jaka cudowna wizja świętości. Wszystko podporządkować świętemu Bogu. Wszystko na Niego ukierunkować i wszystko Mu po prostu zawierzyć, oddać bez żadnych ograniczeń. Dopiero wtedy wszystko, co czynimy, czy naturalne, czy nadnaturalne, ma swój fundament, ma swoją głębię i ma, i jest realizacją tego, co jest prawdziwym celem, a nie skupienie się i rozluźnienie i zatrzymanie w połowie drogi, to znaczy skupienie na środkach. I to jest największy błąd w życiu duchowym, największy błąd w całej egzystencji człowieka. Rozminąć się z celem i zamienić cel na środki. Większej pomyłki w wielkiej filozofii uczynić nie można. Największy błąd intelektualny i największy błąd moralny i największy błąd religijny, jeżeli to, co jest środkiem, czyli kosmos, yy, zamienimy na cel sam w sobie. Czyli jeśli Boga zamienimy na kosmos, to to jest największy błąd, największa porażka, jaką można ponieść w aspekcie naszego rozumu, w aspekcie naszej wolności i całej naszej cudownej, personalnej bytowości. To, że Państwo tu jesteście, to jest koronny dowód na to, że nie tylko, że takiego błędu popełnić nie chcecie, ale i nie popełniacie. I, a tym samym jesteście tacy cudowni, bo szybujący ku najświętszemu celowi, którym jest Bóg w Trójcy Świętej, jedyny, jako wiecznie święty. Dziękuję serdecznie za uwagę. Przejdźmy, kochani, teraz do pytań czy do dyskusji.